Dziewczyna mnie rzuciła.
O.
Powiedziała ci to?
Nie no, napisała mi w liście. Zaraz psia krew, ona nie potrafi pisać. A to...
To dopiero musiała być jatka. Ile kości? Skąd Glevissig wzięła tyle mocy?
Nie podniecaj się, Detmold. Widok czaszek i szkieletów zawsze tak na ciebie działa?
Drwij sobie do woli. To jest magia. Takimi czarami wygrywa się wojny. Tysiące ofiar w jednej chwili. Mm! Potęga, zniszczenie, zagłada.
Sabrina Glevissig skończyła na stosie, a Dolina Pontaru wciąż należy do Aedirn.
Aedirn to żywy trup.
Dobra. Wow. Dlaczego ja nagle jestem jakimś losowym królem? I idę z tą dwójką. Kurde.
Mylisz się, Detmold. Ten kraj żyje. Czuję to. Jest jak stary, ranny niedźwiedź, pokryty bliznami, szarpany przez psy, ale wciąż śmiertelnie niebezpieczny. To będzie dobra wojna.
Mam broń.
Ależ panie, baronowie z Aedirn nie ośmielą się wystąpić przeciwko tobie. Za chwilę się o tym przekonasz. Wszystko przygotowałem.
Dobra, zanim pójdziemy dalej. Bo tak słucham, bo ich rozmowy są ciekawe. I okej, jestem Henseltem. Wszystko jasne. Ta końcówka. Ja myślałam, że już po tym, jak się go pozbyliśmy, po tym, jak chciał coś zrobić Wes, to już nic mocniejszego nie będzie. A tutaj nagle mamy poród, nagle mamy... No to, co zrobiła matka, chociaż po tym roku to jej się nie dziwię. I na koniec ładnie dostał dziecko. Świetnie. Zobaczmy, co jest dalej, bo... O. Ciekawe, że mogę innymi postaciami kierować.
Witaj, królu! Chwała!
Chwała to wiecie, to zaraz będzie, jak ja będę musiała was poprowadzić. Tędy nie przejdziemy. Tak? Tu na górę powiadacie. Ja wiem, że ty majestatycznie musisz iść. Ale wolniej to się można tylko cofać, stary. Ale ta część dużo bardziej mi się podoba. Jakby nie patrzeć... Oho.
Ty ten karwil czujesz? To miejsce wciąż tętni magią, aż ciarki chodzą mi po plecach.
Mhm, to dziwne. Poczwórne słońce Glevissig nie ma działania długotrwałego. Powinno się rozproszyć.
Może to jakaś anomalia? To się zdarza przy takich ilościach mocy. Nie sądzę, by kontrolowała, co robi.
Dość! Jeszcze raz usłyszę o Sabrinie Glevissig, a polecą łby.
Komuś to ktoś mocno zalazł za skórę. A Sabrina brzmi znajomo.
Baron Felard zawsze dawał do zrozumienia, że chętnie zmieni barwy.
Felard to szuja jakich mało.
A reszta panicznie boi się Saski i jej chłopsko-nieludzkich bojowników. Nie są gotowi do wojny i wiedzą o tym.
A szczeniak Demawenda też się sprzedał?
Książę Stennis nie odpowiedział, ale Felard zapewnia.
Muszę mu spojrzeć w oczy. Wtedy będę wiedział, z jakiej gliny jest ulepiony.
O, ten majestatyczny krok. Czy ty masz zamek dookoła siebie jako pas? Oj, oj.
Witamy uniżenie jego wysokość Henselta, króla Kaedwen, spadkobiercę rodu jednorożca, pana na Ard Carraigh, arcyksięcia Ban Ard, pogromcę Nilfgaardu.
Witamy na edirnskiej ziemi.
Ile chcecie?
Wasza wysokość raczy żartować.
Jestem śmiertelnie poważny. Ile za wasze podpisy?
Myśleliśmy o kwocie stu tysięcy koron nowigradzkich i tytułach markizów.
Uhuhu.
Górne Aedirn to kopalnie węgla i srebra, liczne manufaktury, jedyny po tej stronie Jarugi kamieniołom białego marmuru oraz szlak handlowy wschód-zachód.
Mówimy o Dolnej Marchi. Radzę nauczyć się nowego nazewnictwa.
<clears throat> W zamian złożymy hołd lenny waszej wysokości i uznamy za prawowitego suzerena tych ziem.
Co to za wybór? Dlaczego ja mam wybór? Ha. Możemy iść na kompromis. Ale czy to ma znaczenie? Ha, ha. Wyglądasz na gnoja, wiesz? Wyglądasz na gnoja, dlatego.
Dostaniecie po pięćdziesiąt tysięcy. O tytułach zapomnijcie. Ponadto zapewnicie przewodników i zaopatrzenie dla mojego wojska. Będziemy stacjonować w waszych zamkach. Wasi zbrojni utworzą specjalny korpus, który zajmie się pacyfikacją chłopskiej rebelii. Dowódcą zostanie Detmold.
Panie, ludzie nas znie... Oni nie zrozumieją.
Tak, Felard, znienawidzą was, ale będziecie żyć. I to całkiem dobrze. Inaczej zabije was Saskia Smokobójczyni. Albo ja.
Panie, przyjmujemy twoje warunki.
Detmold, dokument.
Jest jeszcze sprawa księcia Stennisa i jego praw do tej ziemi. Dopóki żyje... <clears throat> Dopóki książę żyje, może mieć pretensje do tych ziem.
To go zabij, Felard.
Panie, nie jestem wojownikiem.
To się zamknij i podpisuj.
Panie, smokobójczyni idzie tutaj z poselstwem.
Doskonale! Zapraszam!
A wy na co czekacie? Pióra w garść i podpisywać.
A tak z ciekawości, ile kosztuje górny Aedirn?
Pięćdziesiąt tysięcy. A ty ile byś wzięła, dziewko?
Królu, każ temu padalcowi zawrzeć pysk, inaczej wsadzę mu jego koguta w żyć i tak zakręcę, że zapieje i zamiast południa zrobi się poranek.
Ja? Panie, każ ją pojmać!
Zawrzyj pysk, Detmold! Podoba mi się ta Saskia. Mów, kobieto, czego chcesz?
Królu, wycofaj swe wojska. Uznaj niezawisłość górnego Aedirn. Skończ prześladowania nieludzi i pozwól im opuścić granice swego królestwa. Ocalisz siebie i własną armię.
<laughs> Masz jaja, kobieto. I co będę z tego miał? Moi żołnierze uznaliby mnie za tchórza. Jestem Henselt z Ard Carraigh. Niezwykłem uciekać przed niewiastami, nawet jeśli zabijają smoki.
Jest jeszcze jedno wyjście. Ty i ja, królu. Tutaj, teraz. W obecności ludzi i bogów wyzywam cię. Jak za dawnych czasów, gdy światem rządzili ludzie honoru. Zwycięzca bierze górny Aedirn.
Dziewczynie rzuciło się na głowę. Wyzywać króla?
Panie, to jakiś absurd. Zgnieciemy ich w bitwie, a ta dziewka może być niebezpieczna. Ponoć zabiła smoka.
No kurde, no. Ha.
I właśnie dlatego będzie godnym przeciwnikiem. Nie zawiedź mnie, smokobójczyni! Pokaż, na co cię stać! Zaczynajmy!
Serio?
W rycerskim pojedynku zmierzą się Henselt z Ard Carraigh, król Kaedwen, senior Caingorn i Malore, ostatni z rodu jednorożca i Saskia, dziewka, co smoka ubiła. Zwycięzca bierze górne Aedirn. Niech bogowie rozsądzą. Poczynajcie!
Łap za broń!
In this moment I know I fucked up. Czemu ona ma tarczę, a ja nie? Tu coś jest nie tak, to poszło za szybko.
Stać! Przestańcie w imię Krewe, Frey i Melitele!
Co jest?
Ej, stać!
Co z tobą, Zywik? Gorzała rzuciła ci się na mózg? Nie poznajesz mnie?
Jasna chędożona cholera, po coś go tu przyprowadził Roche?
To wiedźmin.
Wiem, psia mać, kto to jest, królobójca sakramencki, pod królewskim obozem. Nawet go nie związali.
Spokojnie, chłopcy. Wiedźmin nie jest mordercą, ręczę za niego. A co do króla, to właśnie z nim muszę się widzieć.
No to se poczekasz, jaśnie rycerzu, od zadań specjalnych. Ani drgnij, mutancie. Leć no, który posetnika i linę przynieście, zwiążemy go.
Daj spokój, Zywik, nie ma potrzeby. Mówiłeś, że gdzie jest król?
Gdzieś na polach prowadzi negocjacje. Hej, królobójco, rzucisz broń po dobroci, czy mamy ci wpakować bełta w żyć? Nie ruszaj się. Ani drgnij. Łapy w górę! Strzelać! Rozwalić go!
Co jest, kurwa?
Te upiory były moimi żołnierzami. To klątwa Sabriny.
Żołnierze z Aedirn też tu są.
Potem będzie czas na podziwianie widoku. Musimy iść.
Walcz z Saską. Nie byłam gotowa, ani trochę. W ogóle jaki dynamiczny ten wstęp, nie? Nie spodziewałam się walki. Nie spodziewałam się Henselta. Ale z tego, co widzę, mamy pociągnięty wątek. No, może nie dosłownie, ale sceny neutralności. Bo z tego, co mi się wszystko kojarzy, zaczynając od Sabriny, przez samego Henselta, to, co się tutaj dzieje, to mam wrażenie, że mamy nawiązanie do naszego króla, który poniekąd wspierał polowanie na Deidre, czyli eskalową niespodziankę. Tak się zastanawiałam, co tu się dzieje. Coś mi naładujesz troszkę? Te szepty są przerażające. One się odbudowują. Fuck. Trzeba to przetrwać chyba. Zaraz, ja mam jeszcze... Powstrzymuję upiory. A, bo ty kurde manę ładujesz, chłopie. To wiele wyjaśnia. A ja nawet nie mam gdzie się zregenerować. No i git, pomogłam.
Gotowe! Trzymajcie się mnie!
Co się dzieje? Gdzie jest słońce?
Zaćmienie, ktoś rzucił klątwę. Potężną klątwę.
To co robimy?
Musimy się wydostać. Upiory są wrażliwe tylko na srebro i czary. Trzymaj się z tyłu.
Ja zajmę się mgłą!
Czyli taki motyw jak było z... Okej. To ma wiele sensu. Trzymamy się. Dobra, widzę. Czyli nie warto wychodzić poza to.
Za stary na to jestem.
No, raczej tak. Ten efekt jest świetny. Nie, proszę mi nie bić.
To klątwa Glevissig. Chce mnie zabić!
Trzymaj się blisko mnie, panie. Już niedaleko.
Dziwnym trafem zaćmienie i Sabrina? O, nieźle. Ale chłop jest potężny w takim razie. Ona też niczego sobie. Nie to co Triss. I oni w ciemności walczą. W ogóle teraz jestem ciekawa. Bo oczywiście chodziło o klątwę Czarnego Słońca, czyli dziewczynki narodzone podczas zaćmienia, które miały być potworami? Na tej zasadzie? Ciekawe, że akurat Sabrina po śmierci powoduje coś takiego. Może to przypadek, nie? Ale tak dało mi do myślenia. Dobra, mało który się tutaj przedostaje. No. Dzień dobry, upiorze. A ten co? Mhm.
Mgła rzednie. Już niedaleko.
No mam nadzieję. Dojdziemy, mam nadzieję. Dokąd zmierzamy? Chyba tu. O, fuck. Mm, I ty. Zostaw. Zostaw, puść. Mm. One są śmieszne, jak tak wiszą sobie w losowej pozycji. <laughs> Boże, jaka rzeź. Oho.
Detmold, Sheila, spotykamy się w moim namiocie. Macie mi wyjaśnić, co tam się do stu diabłów stało. I jak się tego pozbyć.
Tak jest, wasza wysokość.
Wezwijcie dowódców kompanii.
Bezzwłocznie, wasza wysokość.
Dziesiętniku, miej na oku Wiedźmina. Raczej nie chce mnie zabić jak Foltesta, ale niech się nie szwenda po obozie jak bezpański pies. Zajmij go czymś przez chwilę i przyprowadź do mojego namiotu.
Panie, proszę o audiencję.
Później. Najpierw czarodzieje, wiedźmin, potem zobaczymy.
No i pięknie. A zapowiadała się spokojna wojenka.
Można tu gdzieś zwilżyć gardło?
Roche, ręczysz za niego?
To nie on zabił Foltesta i Demawenda.
No to chodźmy.
Mogę iść na spacer! Jej, nie zabili mnie.
Tak?
Jej. Nie, nie, nie. Mogę iść za tobą? O nie, to już się zadania zaczynają. No. Se sama muszę otworzyć, oczywiście. Opowiesz mi coś.
Tak?
Nie, no nie chcę iść do króla. Chyba. Okej, mogę, mogę za nim podążać, co chcę.
Nasz zbrojmistrz.
No.
Jest zawalony robotą dla wojska, ale od czasu do czasu przyjmuje zlecenia prywatne.
Mhm. O, jest.
No.
Ty jesteś pomocnikiem kwatermistrza?
No.
Świetnie. Chcę rzucić okiem na rynsztunek z górnej półki. Mam pieniądze, armia nie zbiednieje.
No chyba. Więc?
No. O cię panie, wykonasz dla mnie przedmiot. Co możesz? No to nie jest taki solidny. Ale ja chciałam... Dobra, ty mi zbroi nie zrobisz. Chyba z pancerza. Czego mi jeszcze brakuje? No troszkę mi brakuje. Ale powiedz mi jeszcze coś.
Więc?
Powiedz mi.
Na pewno jesteś pomocnikiem kwatermistrza?
No jestem.
Pytam, bo zazwyczaj pomocnicy są wygadani.
Ja jestem wygadany.
No nie, nie jesteś.
Dziewczyna mnie rzuciła.
O.
Powiedziała ci to?
Nie no, napisała mi w liście. Zaraz psia krew, ona nie potrafi pisać. A to wije przenormalnie kuciapy, nieprzyjaciele. No niech ja wrócę do domu, niech ja ich dorwę. Pisarczyki zasmarkane siedzą całe dnie i krupy liczą. Nudzi im się. Już ja ich rozerwę. Wielkie dzięki. Najpierw pomyślałem, zwykły buc, a teraz widzę, żeś swój chłop.
To pomożesz mi?
No raczej, więc?
Dobra, potem zagramy w kości.
Bywaj.
Potem. Potem, bo mi jeszcze wuja ucieknie. No.
Nie mamy całego dnia.
No nie mamy, nie mamy. Oprowadzaj, będzie prościej.
No to jesteśmy. Najważniejsze miejsce w obozie – kantyna. A jakbyś się nudził, to na tablicy jest parę zleceń na potwory.
Ogarnij się, żołnierzu!
Świetnie. Czekaj, czekaj, czekaj. E, zlecenie na zgnilce. Weź. Wielki turniej. Weź. Nagroda za informację. He? Kwadratowe monety.
Fantastyczne. Dobra, dobra, ja się dowiem, ale teraz chodźmy. Ty fajny jesteś, wiesz?
Uważaj na siebie.
No, dokąd idziemy? To jest dla cierpliwych, nie? No, odejdź kawałek, to cię dogonię, o.
Król organizuje tu turnieje, a my czasem robimy sobie zawody na pięści. Można nieźle zarobić, jak się wie, do kogo zagadać i na kogo postawić. Zaczekaj tu chwilę.
Tak.
Jak walka?
Masz nosa, Zywik. Znowu wygrałeś.
Moje złoto.
Obstawiasz dalej?
Jasne, przyjdę później.
Mhm. Czyli coś jak arena. E, jak te nocne walki pewnie, które urządzał sobie Loredo. Tylko to będzie ich wersja. Rozumiem.
Widzisz go, Wiedźminie? Rozwiąż takiego, a skoczy ci do gardła jak wściekły pies.
To Scoia'tael od Iorwetha. Jak go złapaliście?
Zwiadowcy znaleźli go rannego w wąwozach. Całe komando zmasakrowane. Chłopcy mówili, że straszna jatka była, jakby ich ktoś kosą pochlastał, ktoś bardzo silny.
Wiecie, kto to był?
Nie, ale jak zaskoczył elfy w dziczy, to wolę nie wiedzieć.
Racja, Zywik. Chodźmy do króla.
Jej! Tak! Dostałam achievement turysta. Fantastycznie.